Witajcie, moi mili. Dzisiaj zaczynamy kolejny tydzień. Dzisiaj zwiększymy o kolejne 5 powitań, czyli razem będziemy mieli do wykonania 15 powitań słońca. W tym tygodniu też jeszcze dołączymy wzmacnianie brzucha, wzmacnianie nóg. Podam propozycję ćwiczeń w tym filmiku, żebyście mogli to sobie ćwiczyć również w wolnej chwili, żeby móc się wzmacniać. Nie tylko podczas powitań, ale również gdzieś w międzyczasie w ciągu dnia, jak macie czas. Plus oczywiście zrobimy te 15 powitań. Dzisiaj też palę swoją intencję. O. Siup. Usiądziemy sobie prosto. Wydłużymy tułów do góry, podniesiemy prawą rękę, zrobimy wdech i z wydechem skręcimy się w lewo. Podniesiemy tułów, schowamy brzuch, wydłużymy się. Wdech, uniesiemy tułów do góry i wydech, skręt w drugą stronę. Cały czas pamiętamy o oddechu. Jeśli pojawi się tak, że nasze ciało zacznie się oczyszczać, zacznie się oczyszczać wasz oddech, to również czasami, tak jak mówiliśmy, mogą się pojawić różne stany, też emocjonalne, jak i fizyczne w ciele, to jest normalne. Więc po prostu pomalutku sobie ćwiczcie na spokojnie. Ręce do góry, wdech i wydech, skłon w przód. W górę wdech, wydech. W górę wdech i wydech, łączymy dłonie. Zmienimy splot nóg. Jest wdech, lewa ręka i wydech, skręt w prawo. Wydłużymy tułów, schowamy brzuch. Puścimy miękko barki. Tułów do góry, wdech i wydech. W górę wdech i wydech, skłon w przód. W górę wdech i wydech. W górę wdech i wydech, łączymy dłonie. Staniemy sobie do psa z głową do dołu.
Połączymy stopy. Uniesiemy lewą nogę do góry, w górę. Przygniemy nogę do brzucha, przechylimy się w przód. Noga do góry, wdech. Wydech, odstawimy nogę. Uklękniemy. Zrobimy z wdechem psa z głową do góry. Wydech, pies głową do dołu. Noga do góry, druga. Staramy się też tak zrobić, żeby nie za wysoko unosić to biodro tej nogi, którą unosicie do góry. Noga do brzucha. Przechylamy się w przód. Odstawiamy nogę. Klękamy, robimy koci grzbiet. Pies do góry, wdech. Wydech, koci grzbiet, pies głową w dół. Leciutki skok, wdech. I wydech, całe ciało w dół. Wszystko w górę, wdech, głowa na końcu i wydech, łączymy dłonie. Ręce w górę, wdech, wydech, leciutki zeskok. Klękamy, w górę wdech, barki na boki, wydech, stopy razem, lewa noga do góry, noga do brzucha, przechylamy się w przód, zostajemy w desce, klękamy, wdech do góry, wydech, stopy razem, prawa noga do góry, przechylamy się do przodu, zostajemy w desce, podkręcamy bioderka w górę, wdech i wydech, pies głową w dół. Leciutki skok, wdech i wydech. Wszystko w górę, wdech i wydech, łączymy dłonie. I zrobimy tak jeszcze dwa razy. Ręce w górę, wdech, wydech, na opuszki palców rąk wdech, stawiamy dłonie, zeskok, podkręcamy bioderka w górę, wdech, Wydech, pies w dół, stopy razem. Lewa noga do góry. Dajemy nogę do brzucha, przechylamy się w przód. Stajemy do deski. Podkręcamy bioderka w górę, wdech. Wydech, koci grzbiet, pies głową w dół. Druga noga do góry. Do brzucha w przód. Deska. Pies głową do góry. Koci grzbiet. Pies głową w dół. Leciutki skok, wdech i wydech. Wszystko w górę, wdech i wydech, łączymy dłonie. Ręce do góry, wdech, wydech. Na opuszki palców rąk wdech. Stawiamy dłonie, leciutki zeskok. Pies głową do góry, wdech. Wydech. Pies w dół, stopy razem. Lewa noga do góry. Dajemy ją do brzucha w przód. Stajemy do deski. Podkręcamy biodra w górę, wdech. Wydech. Stopy razem. Druga noga do góry. Do brzucha. Stajemy do deski. Pies głową do góry, wdech. Wydech. I leciutki skok, wdech. I wydech. Wszystko w górę, wdech. I wydech, łączymy dłonie. Usiądziemy sobie. Nogi będą razem. Z wdechem podniesiemy się do góry i wydłużymy nogę. Hop. Wydech. Siup. Do tyłu, ale nie siadamy. Hop. I noga. Noga na wysokości biodra. Hop. I hop. Hop. Mogą was łapać skurcze ud. I hop. Hop. I hop. Hop. I hop. Hop. I hop. Hop. I hop.
Hop i hop. Jeszcze raz. I hop, hop i hop. Przybliżamy się. Nogi dajemy do brzucha. Wyrównujemy oddech, czyli miękki robimy wdech, miękki, spokojny wydech. Staramy się nie napinać twarzy, rozluźniamy sobie też oczy i wyrównujemy oddech. Miękki wdech, miękki wydech. Stajemy do psa. Mięciutkim ruchem w górę wdech, wydech. Łączymy stopy, dajemy prawą nogę do wewnątrz i otwieramy bok ciała. Wydłużamy się. Stajemy do psa z głową w dół, podkręcamy tułów w górę wdech, miękko wydech. Łączymy stopy, przechodzimy na drugą stronę. Hop. Kocim grzbietem w górę wdech, wydech. Delikatnie kręcimy bioderkami w jedną stronę i dochodzimy tylko do poziomu deski. W drugą. Pies w dół. Leciutki skok wdech i wydech. W górę wdech, wydech, łączymy dłonie. I jeszcze raz. Wdech, wydech, leciutki zeskok, koci grzbiet, wydech. Stopy razem, prawa noga do wewnątrz, otwieramy bok ciała, wydech, pies w dół, koci grzbiet w górę, wdech, wydech, stopy razem na drugą stronę noga, wydech, kocim grzbietem w górę, wdech, wydech i delikatnie ruszamy bioderkami w jedną stronę i w drugą.
I troszkę bioderka na boki. Trzymamy się w desce. Stopy razem. Prawa noga w przód. Stajemy do trójkąta. I wydłużamy rękę do góry. Jest wdech, nogi mocne. Pamiętamy, że jak za mocno przeprostowywujecie tył kolana, to delikatnie uginamy nogi. W górę wdech. Virabhadrasana 2. W górę wdech. Oddychamy głęboko, wdech i wydech. Skręcamy drugą nogę. Robimy wdech, wydech, idziemy w bok. Wydłużamy rękę. W górę wdech, wydech wojownik. Wdech i wydech. Odkręcamy tylną nogę, przechodzimy do psa z głową w dół. Podkręcamy bioderka, w górę wdech i wydech. Leciutki skok wdech, wydech w dół i w górę wdech. I wydech, łączymy dłonie. Siądziemy sobie na chwilkę. Położymy się na boku jednym i powolutku robimy głębokie obroty w jedną stronę, w drugą. Hop, w górę wdech, wydech, w drugą stronę. W górę wdech, wydech, skłon w przód, w górę wdech, wydech, zmieniamy splot nóg i ponownie obrót jednej ręki w jedną stronę, drugą, w górę wdech, wydech, w górę wdech i wydech.
W górę wdech, wydech, skłon w dół i w górę wdech. I wydech, łączymy dłonie. I dzisiaj sobie zrobimy 15 powitań słońca i niektórzy Was sobie zrobią albo tą wersję miękką, albo z wersją z kijem. Jak Wam będzie wygodniej to, co ćwiczyliśmy, tak? Czyli wersja z kijem będzie w ten sposób. Może być też miękko na ugiętych nogach. I to będzie ta wersja z deską i wersja z kijem też na ugiętych nogach, żeby się wdrożyć. Też tak bardziej to jest wersja na miękko. Pamiętamy o podkręcaniu bioder. I hop. Ja natomiast zrobię normalnie z prostymi nogami, tak jak to przebiega, tak? Czyli zaczynamy. Robimy 15 razy. Każdy wybiera swoją opcję. Jeśli chcecie spróbować, to też można spróbować z normalnym kijem, a potem jak na przykład w trakcie wyjdzie Wam za ciężko, to możecie wrócić do deski albo do tego kija na ugiętych nogach. Czyli staramy się tak, bo może być tak, że na przykład spróbujecie i Wam część wyjdzie tak, tych powitań słońca, a część Wam wyjdzie na przykład na ugiętych nogach. To zobaczycie w trakcie, jak Wam będzie iść. Czyli pierwszy ruch zaczniemy razem. Jest wdech, wydech, na opuszki palców rąk wdech, leciutki zeskok, w górę wdech, wydech, kij, w górę wdech, wydech i leciutki skok. Wdech, wydech i w górę wdech, głowa na końcu, wydech. I działamy.
Siądziemy sobie prosto. Pójdziemy rękoma do przodu, otworzymy dłonie. Podeprzemy się dłońmi, powolutku uniesiemy do góry, głowa na końcu. I teraz tak. Jeśli się okaże, bo zwiększamy już tą ilość, że jest to dla Was już troszkę więcej, bo poszerzamy tą granicę, czyli teraz dochodzimy do 15 powitań, to zróbcie tak, że możecie też się położyć całkiem prosto, żeby odpocząć sobie i żeby ciało mogło się zregenerować, tak? Ręce i nogi wtedy szeroko, tak żebyście mogli sobie głębiej pooddychać. I tak jak mówiliśmy, zwracajcie uwagę jak najbardziej na swój oddech, ponieważ on jest centrum naszego bycia, żeby był jak najbardziej głęboki, że nawet jak ja teraz tak mam, że po tych 15 ruchach, których jest trochę więcej, ten poziom oddechu, jakby sam oddech zmusza do tego, żeby jeszcze głębiej i ciało, żeby jeszcze głębiej Tak, nabrać tego powietrza i żeby jeszcze głębiej ciało mogło się dotlenić i powolutku tak się będzie działo. Wczoraj też mówiliśmy o tym, że jak w ciele się pojawia ból, to znaczy, że ciało nam daje sygnał. To nie jest nic strasznego, po prostu ciało nam daje sygnał, że dzieje się coś nie tak. Więc próbujcie też ciało obserwować, patrzeć, dlaczego tak się dzieje, tak? Może trzeba wykonać jakiś głębszy ruch, albo trzeba na chwilę odpocząć. Więc cały czas siebie obserwujcie. Jeśli macie jakieś pytania, to bardzo proszę, żebyście zadawali pod filmikiem, to wtedy chętnie poodpowiadam Wam na te pytania. Może się też okazać tak, że ciało pokazuje Wam, że gdzieś je boli, czyli zwraca na siebie uwagę, tak jak wczoraj Sky, tak, że podbiega i halo, halo, zainteresuj się mną. Ciało natomiast daje taki sygnał, że zaczyna po prostu boleć, coś się zaczyna z nami dziać. Ono w ten sposób daje nam sygnały, żebyśmy zwrócili na nie uwagę. I może być taki moment, że my ciągle to odpychamy i wtedy wchodzimy w coraz głębsze dolegliwości, no i wtedy już stety albo niestety potrzebna jest nam często opieka medyczna, tak? Czy leki, czy inne substancje, które utrzymają nasze ciało, ale w każdym momencie pamiętajcie, możecie też zwrócić się ku sobie i po prostu ćwiczyć, żeby to ciało nabierało więcej oddechu i żeby miało możliwość głębszej relaksacji, ale też i głębszego oczyszczania. Więc serdecznie Was zachęcam, pozdrawiam i do zobaczenia jutro.